Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie znowu na moim kanale. Po dłuższej przerwie, umówmy się. Jeżeli ktoś chce wysłuchać, to na końcu filmu będę mówił, jakie mam plany, co robić z tym kanałem w przyszłości. Jak już sobie omówimy ten patch 4.2, co tam CA chce zmienić, no to pod koniec filmu będę o tym mówił. Na początku raczej nie mam zamiaru, a tłumaczyć też się nie będę, bo tak jak zawsze mówiłem, te filmy raczej robię dla siebie, natomiast jeżeli komuś one pomagają albo się podobają, no to wtedy fajnie, nie? W każdym bądź razie, jak sami widzicie po tytule czy miniaturze, CA już zapowiadało, że będą dodawali dodatkowy content do obecnego DLC, dlatego Thrones of Decay zostało przełożone na późniejszą datę, czyli na lato. No i są to fajne zmiany, moim zdaniem, tak jak mówiłem tam już w niektórym filmie, w niektórych filmach w zasadzie, że no tutaj CA się potknęło, wiedzą, że zrobili źle, no i mają zamiar to poprawić i mi się wydaje, że to, co chcą dodać do obecnej ceny DLC-ka, bo cenę raczej nie zniżą, natomiast zwiększą wartość samego dodatku i przyszłych dodatków, co sobie zaraz zobaczymy. I dodadzą również inne rzeczy kosmetyczne, jeżeli o to chodzi. I też chciałbym zaznaczyć, że jakiś czas temu też ogłaszałem, że jestem content creatorem, natomiast aktualnie ten program content creatorów został usunięty, więc już nie jestem, a czy do następnego się dostanę, bo mówili, że taki powstanie, to też nie jestem pewien, bo wydaje mi się, że trochę też na farcie mi się udało do tego dostać, no ale oczywiście będę próbował, bo wraz z patchem 4.2, którego daty jeszcze nie mamy, ale to będzie raczej niedługo, będę dalej, ale raczej robił streamy, no ale o tym to wam powiem na końcu, jaki mam tam plan mniej więcej, jakbym chciał sobie dalej prowadzić ten kanał. W każdym bądź razie, nie będę tego wszystkiego dokładnie omawiał, raczej ktoś, kto widział te rzeczy, które ja mówię na temat patchy, no to są takie raczej ogólne i raczej omawiam te najważniejsze rzeczy. No i tutaj od razu przechodzimy sobie do tego screena, którego widzicie myszką. Link macie na głównym Discordzie CA, więc chyba nie będę go linkował pod filmem. Jeżeli nie zapomnę, to zrobię. Nie wiem, post został wrzucony ile? 20 minut temu chyba? O 16 bodajże, mamy 16:23. No i o co chodzi, tak? Po lewej stronie mamy Shadow of Chance DLC na launchu, tak? Czyli na jego wyjściu. No i będziemy mieli zmiany na patchu 4.2 i te zmiany również będą dotyczyły następnych DLC-ków, czyli Thrones of Decay. Nie mamy informacji, co będzie z tym trzecim DLC-kiem, który też został zapowiedziany, czy tam też to będzie i czy w przyszłych DLC-kach też, ale miejmy nadzieję, że przynajmniej będzie to samo albo więcej, a jeżeli ma być mniej, to przynajmniej z mniejszą ceną. Tak ja to widzę, nie wiem jak wy, ale Przejdźmy do meritum. Po lewej stronie mamy liczbę właśnie tych rzeczy, które dostaliśmy na wyjściu gry, a po prawej mamy już te, co będą po zmianach w patchu 4.2. No i co będzie dochodzić? Ilość legendarnych lordów się nie zmienia. Natomiast dostajemy dwóch dodatkowych legendarnych bohaterów, z czego jednego już tutaj nam pokazali, zaraz wam go pokażę na dole. Dostaniemy dwóch lordów, czyli dwa typy lordów i do Kataju w tym wypadku, też zaraz zobaczycie, bo jest już pokazany i jeszcze będzie z tego, co już napisane na dole na poście, do Tzeentcha prawdopodobnie, bo w następnym tygodniu powiedzieli, że ujawnią Tzeentcha i datę, kiedy wejdzie ten patch. Dostajemy również dwóch bohaterów, dostaniemy dodatkowo 6 jednostek, dostaniemy dodatkowe lore magii, co moim zdaniem też jest super, no i dodatkowe Free LC, gdzie wcześniej mieliśmy jedno, także moim zdaniem ilość tego, a zaraz zobaczycie, jak wygląda tego jakość, mi się to podoba, myślę, że w chwili obecnej będzie adekwatna do ceny, dlatego też sobie zaraz zejdziemy, ale tutaj widziałem jeszcze, że o, tutaj widzimy, że 5 unitów każda frakcja będzie dostawać, mamy jeszcze infantry, cavalry, monster i tak dalej, nie? Czyli będą, no będzie więcej tych jednostek. No ja lubię, jak jest dużo jednostek, jest duży wybór, także będzie to moim zdaniem fajne. No i będziemy mieli do Kataju Saitanga, The Watchera, Sentinela of the Heavens, legendarny bohater, czyli to będzie po prostu Sentinel, który strzela, bo ma łuk. Jakie tam umiejętności ma, to nie wiem, ale mamy tutaj gameplay review, czyli mamy Constructa, Toad Heavy, Giant Bow, czyli to będzie taki ten szkielet, gigant szkielet z, jak oni się nazywają, z Tomb Kingów, ale tutaj będzie to po prostu do Kataju. Mamy jeszcze dodatkowego bohatera, czyli to będzie to taki chłopek z mieczem i tarczą. Hybrid Combatant, Defensive i Mounty. Dostajemy dodatkowo Mounta. Tak? A nie, to jest, tak, to jest potwór i jeszcze mount, czyli taki ptak. Znaczy moim zdaniem on wygląda trochę jak duża wersja tych ptaków, co dostaliśmy, albo trochę jak ten ptak Tzeentcha, ale to może mi się wydaje. No tu macie te jego traity, tak jakby. Coś jak to pisze, że High Elfów, Phoenix i tak dalej. I znowu mamy potwora plus Mounta, czyli Celestial Lion, czyli będzie taki latający tygrys. Tak jak mamy te jakby jadeitowe, no tu mamy latającego i to będzie jeszcze mountem. Znowu mamy te jego traity. Będzie opcją dla generała, też mam napisane do czego.
No i tutaj mamy pokazane, że data będzie pokazana wraz z w następnym tygodniu z Tzeentchem. Tam też pewnie dodadzą mounty. Zakładam, że tam też będzie Lord, znaczy opcja dodatkowa Lorda i tak dalej. Więc zakładamy też, że te jednostki przejdą do Wojowników Chaosu, tak? Bo oni też mogą korzystać z domeny Tzeentcha po części, więc dotknie to więcej frakcji niż Tzeentcha, także super, jeżeli o to chodzi. No moim zdaniem na plus, nie? Jeżeli oni będą trzymali ten poziom i będą dawali więcej rzeczy do tej ceny, którą sobie ostatnio wyznaczyli, gdzie Pharaoh cena, z tego co wiem, to się zmniejszyła w ogóle, jeżeli chodzi o grę, ale umówmy się, gra nie jest najlepsza, no to tutaj uważam, że ilość kontentu będzie w miarę adekwatna do ceny. Wiadomo, będzie tego więcej, więc nie można powiedzieć, że wraz za mało. Moim zdaniem to jest odpowiednia ilość mimo wszystko. Nie wiem, możecie podzielić się w komentarzach, co wy o tym uważacie. No moim zdaniem to jest na pewno zmiana na plus. No i teraz trzeba tylko trzymać kciuki, żeby ten poziom CA trzymało, tak? Thrones of Decay też się nie mogę doczekać, bo bardzo lubię Nurgla, także może być to ciekawe, a tam są jeszcze Imperium Dwarfy, także wiele ludzi będzie czekać na to, mi się wydaje, mimo wszystko, mimo tej skazy, którą CA zrobiło swoimi błędnymi akcjami. No w każdym bądź razie moim zdaniem jest to na plus, nie? No i teraz sobie przejdźmy do tego, jak mam zamiar tak jakby prowadzić ten kanał, bo ostatnio tego nie robiłem po prostu. Uważam, że tworzenie filmów, które trwają godzinę, a w rzeczywistości nie trwają godzinę, tylko ja je też ucinam, może w mniejszym stopniu je ucinam, ale zajmuje to dosyć dużo czasu, jeszcze do tego dochodzi render i wrzucanie. Jeżeli chodzi o poradniki, dalej będą, na pewno rzadziej niż wcześniej, mimo że też często jakoś nie były. I będziemy się ograniczać do omówienia frakcji, omówienia lorda i mechanik i do kilku pierwszych tur, żeby materiał zamknąć w 30, maksymalnie 40 minutach, żeby to się nie rozciągało do godziny i na pewno nie będą dwuczęściowe, tak jak wcześniej, albo nawet trzyczęściowe, tak jak w Warhammerze 2 na przykład do Baltazara Gelta. Także te poradniki będą krótsze. Filmów takich poradnikowych również będzie mniej. Na pewno mam zaplanowane dwa filmy, ale je zrobię sobie już w patchu 4.2 z obrony mniejszych i większych osad po tych zmianach. Także będę chciał sobie to sprawdzić i Wam nagrać poradnik, jak bronić tych osad po prostu. Jeżeli byście mieli problem z ich atakowaniem, to też również coś takiego mogę nagrać. I również będę chciał zamknąć te filmy w 20 minutach, nie więcej, bo to zżera sporo czasu, mimo że ja tego mocno nie edytuję, to jednak zżera to tyle czasu, a umówmy się, ja w Warhammera ostatnio nie grałem za dużo. Skupiam się też na innych tytułach, tak jakby. Też dużo w WoWa gram.
No i głównie będę chciał się skupić na streamach, nie? Czyli będzie tam dzień jakiś, odpalam streama, będę się starał robić dłuższe te streamy. Na pewno jak wyjdzie patch 4.2, no to tak przynajmniej 3-4 godzinny stream, żeby był, bo wcześniej były zazwyczaj dwugodzinne, bo tak mi pasowało. No ale teraz będę zamiast po prostu robić tych poradników dłuższych i częściej, to po prostu będą streamy, bo mi tak jest po prostu wygodniej, bo nie muszę się przygotowywać, tylko sobie siedzę, coś tam sobie do was popierdolę czy podpowiadam i sobie pogram, nie? To czy chcielibyście, jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi streamami na YouTubie czy na Twitchu, to po prostu piszcie. Ja się postaram do tego dostosować, bo mi to w zasadzie jest obojętne. Ale wiadomo, na tym YouTubie już tych subskrypcji tam kilkaset jest, więc ten zasięg powinien być większy, mimo że uważam Twitcha za lepszą stronę do streamowania. No i tak jak już wcześniej wspomniałem, po prostu gram też w inne gry. Dzisiaj na przykład jest 8 i dzisiaj to też będę wrzucał. No i o 22 wychodzi kolejny face do WoWa, do Soda. Także będę w to grał dużo. Jeżeli byście chcieli posiedzieć na streamie i ze mną pogadać i WoWa na przykład poglądać, to nie ma problemu, mogę to zrobić, ale wątpię, żeby takie zainteresowanie było. No i są też inne gry typu Vermintide czy League of Legends, albo nawet ostatnio CSGO, w które sobie pogrywam, albo jakieś gry single player typu Rock of Ages 3, bo ostatnio złapałem w promocji, więc jeżeli takie zainteresowanie by było, to piszcie pod tym filmem albo już pod streamami, można to ugadać i z tego również streamy robić mogę, jeżeli nie będę czuł, że chcę tylko robić Warhammera, bo też odpalać streama z gry, z której no, nikt nie będzie jej oglądał w zasadzie, to też nie wiem, czy jest duży sens, ale czasami myślę, że i tak będę to robić. Także to jest taki mój zamysł aktualnie, który mam w głowie. Tak jak mówiłem, tłumaczyć się zamiaru nie mam, że czegoś nie wrzucam albo nie robię regularnie. Poradniki, które zacząłem, będą zostawione. W sensie nie dokończę poradnika Kugata, nie dokończę gameplayu Ostanki. To, co jest, niech se będzie. W zasadzie Ostankia i tak jest dosyć nudna, w sensie jeżeli chodzi o zamysł wygrania kampanii. A jeżeli chodzi o Kugatha, to mniej więcej cały ten zamysł, który miał być przekazany, jest już przekazany w tym filmie, który jest na YouTubie, więc jeżeli ktoś uważa go nie za wystarczający, no to trudno i wtedy na streamach mogę ewentualnie odpowiedzieć. No i to w sumie tyle. Napiszcie, co sądzicie o tym patchu. Ci, co są zainteresowani tym, co tworzę, powiedzcie, co sądzicie o tym zamyśle, który wam teraz przedstawiłem, bo w innej formie raczej tego robić nie będę, bo też normalnie pracuję, wiecie, to też jest inna kwestia, jakbym miał z tego normalne pieniądze, to wtedy prawdopodobnie by to wyglądało lepiej, inaczej bym poświęcał temu cały czas, który mam, no ale w chwili obecnej, no tak nie jest, nie?
No ode mnie to wszystko. Jeżeli Wam się podobało, łapa w górę i sub, bo filmy pojawiać się będą, ale w większości raczej streamy, nie? Także ode mnie to wszystko. Dzięki za uwagę. No i cześć.